Hej, slot! Jak się czujecie? Mam wielką nadzieję, że na slocie będziemy mogli obejrzeć jeszcze przynajmniej dwa mecze Polaków. Ale dla tych, którzy nie dotrwają, ale dla tych, którzy się też nie interesują polską piłką nożną, zapraszam Was na warsztaty, jak założyć własną firmę, czyli Mam odwagę internet. Dla tych wszystkich, którzy chcieliby założyć własną firmę, są freelancerami, może są w początkach założenia swojej firmy, zapraszam. Na tych warsztatach myślę, że będziesz mógł rozwinąć kilka swoich umiejętności. Przede wszystkim popatrzymy, jak wygląda Twoja osobowość w kontekście tego, co robisz. Czy to pasuje w ogóle do Ciebie, to, co będziesz chciał robić, to, co chcesz robić, jakie produkty masz w sobie, bo każdy człowiek ma w sobie produkt, Ty też coś masz w sobie i to możemy odkryć. Zobaczymy, jak możesz trafić do swoich klientów. I też mam nadzieję popatrzymy trochę na marketing, czyli jak pewne rzeczy rozwinąć w internecie. A może prowadzisz własnego bloga, kanał na YouTubie i widzisz, że masz rzeszę już osób, które czyta to, co robisz, które podpatruje cię i myślisz sobie, jak to wykorzystać, to myślę, że to też będzie dobry moment, żeby to zrobić. Zapraszam Was, tu gdzieś pod spodem masz napisane, w jakim miejscu możemy się spotkać. Mogę przyjąć 25 osób. Jak założyć własną firmę. Jeżeli nie interesuje Cię ten temat, to przekaż ten filmik komuś dalej na swojej tablicy. Być może kogoś to zainteresuje. Do zobaczenia.